Dzień dobry. Dzisiaj zaprezentuję Wam doskonałą powierzchnię. Całe piętro w kamienicy biurowej za mną. W perfekcyjnej lokalizacji. Róg Świętokrzyskiej, Nowego Światu i Krakowskiego Przedmieścia. Zapraszam. Przechodząc do konkretów. Wnętrze możecie zaaranżować od kilku do kilkudziesięciu pomieszczeń. Mogą być duże, średnie albo całkiem małe. Pomimo tego, że jesteśmy na pierwszym piętrze, do dyspozycji pozostają również dwie windy. Tuż obok przestrzeń do dowolnej aranżacji. Oczywistym jest, że lokal wyposażony jest w odpowiednią ilość instalacji i węzłów sanitarnych. A teraz wisienka na torcie. Ponad 200 metrów sali balowej. Nie sposób pokazać Wam dokładnie wszystkiego na jednym filmie. Dlatego zapraszam Was na wirtualny spacer, gdzie samodzielnie możecie przejść po kolei wszystkie pomieszczenia. A to wszystko niespełna 200 metrów od wejścia do drugiej linii metra. Zainteresowany? Zapraszam do kontaktu.